Artyści dzięki takim występom pokazują się z nieco innej strony. Propagują też zdrowy tryb życia i zachęcają swoich fanów do tego, by podnieśli się z kanapy, ubrali sportowy strój i ruszyli, jeśli nie na kort, to na boisko czy rowerową ścieżkę. Radek Bielecki nie wyobraża sobie jednak tygodnia bez biegania po korcie.
Tenis dlaczego? Jest towarzyski. Dwa, my sporo improwizujemy na scenie, w tenisie też trzeba improwizować, bardzo szybko odbijać tą piłeczkę tak zwaną i tu kolokwialnie też na scenie ta piłeczka jest odbijana, żarty jeden za drugim, musimy być czujni, więc na pewno ta doza improwizacji pomaga. No i potrzeba tylko dwie osoby do tego, żeby zacząć grać, a trzeba się ruszać, bo nie ukrywam, że to jest też forma, to jest sposób na trzymanie formy, bo ona się przydaje i na scenie, i w życiu. Zdrowy styl życia jest ważny, modny i oby ta moda trwała jak najdłużej. Ja się cieszę z tego, że gram. Gram dopiero <clears throat> 3,5 roku w tenisa. Śmieję się, że 38 lat miałem kontuzję i po tej kontuzji <laughs> wróciłem do grania, więc dla mnie to jest cały czas przygoda,
Od lat obserwujemy letnie czy też halowe tenisowe mistrzostwa artystów. Teraz przyszedł czas na nową formułę. Formułę, która już po pierwszym turnieju można powiedzieć, że bardzo się sprawdziła. Artyści we Wrocławiu mieli wsparcie nie tylko kibiców.
Wszyscy przyjechaliśmy tutaj z trenerami. Doszedłem do wniosku, że byłaby to bardzo fajna konfrontacja trenerów z trenerami, uczniów z uczniami, a potem gry deblowe. Zbieramy sobie tutaj punkty. W momencie, kiedy grają trenerzy, my obserwujemy, uczymy się. W momencie, kiedy my gramy, trenerzy coachują, opowiadają, podpowiadają, jak grać, co grać i przyjęliśmy taką formułę. Na razie się to sprawdza. To jest pierwszy turniej, Mistrz Uczeń. Na razie wystartowały 4 pary. W przyszłym roku chcemy poszerzyć tę formułę do 8 par. Mam nadzieję, że to się spotka z fajnym oddźwiękiem i mam nadzieję, że w przyszłym roku zrobimy ten turniej już w takich warunkach nie halowych, tylko na zewnątrz, żeby publiczność mogła przyjść w troszeczkę cieplejszym klimacie, czyli zrobimy go chyba w maju, czerwcu powiedzmy. Liczę na to, że Państwo przyjdziecie, będziecie się dobrze bawili, bo ci artyści kabaretowi wbrew pozorom w czasie grania wcale nie są śmieszni. Natomiast jak już schodzą z kortu, to są naprawdę do Państwa dyspozycji.
Jest moda na tenis nie tylko pośród młodych, biznesmenów czy polityków. Amatorsko coraz częściej grają też artyści. Być może kiedyś uda się zorganizować w naszym mieście Mistrzostwa Europy artystów.
żeby nam chcieli pomagać w tej inicjatywie, a przy okazji, że robimy te mistrzostwa, to jeszcze komuś pomagamy. Mamy zawsze szczytny cel, zawsze zbieramy pieniądze.
Na Fundację Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci, czyli jakby też lokalnie tutaj wspieramy <clears throat> najbardziej potrzebujących. Bawimy się, pomagamy, czujemy się dobrze ze sobą. Kto wie, może w przyszłości Mistrzostwa Europy we Wrocławiu artystów to fajny pomysł.
Wiemy, że pan prezydent Wrocławia Jacek Sutryk gra w tenisa i gra nieźle w tego tenisa i tak liczymy na to, że być może jest to, czy będzie jakieś takie nasze małe te turnieje, które organizujemy, czy Mistrzostwa Polski Radka Halowe, będą przyczynkiem do tego, żeby zrobić Mistrzostwa Europy artystów na przykład. Potrzebujemy na takim turnieju 16 artystów z Europy. Nie brakuje grających artystów i ta konfrontacja może we Wrocławiu byłaby znakomita. To bardzo dziękuję za podpowiedź i postaramy się dotrzeć do pana prezydenta z tą propozycją.
A nawet bardzo fajny pomysł. To melodia przyszłości, a na razie czekamy na letnie Mistrzostwa Polski w tenisie artystów. Mocno będziemy kibicować naszym reprezentantom i jak to zwykle bywa, pewnie świetnie się bawić.